Dzień dobry, dzisiaj opiszę o tym, jak po prostu ludzie z Jelcza-Laskowic, ich jakieś ułomskie dzieci oraz te trenowali po prostu na dziewczynach z Ukrainy podrywanie i po prostu seks po prostu z jakimiś tymi, bo wynajmowali swoich ojców, opiekunów, różnych takich po prostu starych tych i uczyli ich po prostu na Ukrainkach metody podrywania w Jelczu-Laskowicach, bo jakieś spotykali i po prostu coś takiego, albo jakieś jeszcze były, co tam odwiedzały i coś takiego. Okazuje się, że utworzyli z Jelcza-Laskowic pod Wrocławiem na Dolnym Śląsku dziwkarstwo po mojej śmierci chcą uczynić po prostu ład taki porządek, zniszczyć wszystko to, co zrobili przez 13 lat niszczenia miasta, niszczenia mojego po prostu zdrowia oraz wzroku, mojego umysłu, po prostu wszystkiego, bo wprowadzali zmiany po prostu takie i po prostu również budownictwo budowali, żeby tylko ten nie osiągnął ten, to sobie wprowadzili dziwkarstwo, po prostu takie w Jelczu-Laskowicach oraz kradzieże po prostu pomysłów i wszystkiego, co jest możliwe, jakichś biznesplanów i innych, bo będą plany i po prostu plany te przetrwają i będą spełniać te plany i po prostu ten. Tak sobie wymyślili ludzie z Jelcza-Laskowic oraz tych, co pościągali do Jelcza-Laskowic. Obręb może pod granicę Wrocławia sięga taki obręb koło ponad 50 tysięcy osób, również w tym faceci, kobiety i inni po prostu ten, chcieli po prostu jakiś po prostu ten, a oni po prostu faceci będą odchodzić od swoich tych, tu będą zjeżdżać jakieś kobiety, żeby zobaczyć, będą oprowadzać po mieście, o tu chodził do straży, wielbił straż, był strażakiem, uczcijcie tego pamięcią, a jakieś frajerstwo po prostu, to będzie tam w straży czy coś, czy jakiejś innej po prostu funkcję pełnić, po prostu nawet policjanta, będzie podrywać jakieś nieletnie dupy, pieprzyć je, uprawiać seks, zostawiać dzieci po prostu na ich pastwę i po prostu odchodzić od nich i będą brać się kolejne. Chcieli zrobić po prostu burdel z Jelcza-Laskowic, dowodem jest tego Wojtek K. oraz po prostu Zbyszek K., który po prostu uczył jakiegoś tam już kolesia po prostu jak podrywać kobiety po jego śmierci czy coś takiego. To wam dzisiaj mam do przekazania i po prostu takie o sprawy. A w tym zamieszany jest burmistrz i cała reszta tych wszystkich popaprańców takich tych u władzy i po prostu takich. Łącznie z rządami po prostu polskimi, żeby po prostu zjeżdżali i po prostu czcili to miejsce i po prostu wszyscy ci starzy mieszkańcy mogli się chełpić tym, że ich potomstwo z rodu debila wykrzyknęło go na dudka i po prostu wzięło i po prostu, że seks poszły uprawiać z tymi i to były takie ładne, a im po prostu przez tyle lat odmawiano po prostu tego i żyli w celibacie jak świętoszki. To mam do przekazania, bo jakieś szpetne po prostu lochy sobie wynajęli, żeby po prostu wkupiać się w łaski. O, z taką szpetną był, o, z Ukrainką był, o, kurde, z sobą, no weźcie, wywieźcie go. I będą tak jęczeć jakieś te. Nawet ich matki, bo są do tego przyzwyczajone. To mam dzisiaj do przekazania. Dziękuję, do usłyszenia.